Przed końcem kariery chciałbym jeszcze y, zdobyć to mistrzostwo. Kiedy chcę, nie muszę przeklinać wcale. To jest y, dla mnie dość ciężkie, ale potrafię się ugryźć w język. To jest moje wielkie marzenie, poprowadzić kiedyś wraz z Mateuszem Borkiem studio Polsatu.
Z nami Marcin Wrzosek, za, za nim piękny nowy ring, piękna nowa klatka w nowym klubie Shark Top Team. Macie teraz dużo sprzętu. Podoba Ci się to?
Bardzo fajny klub, naprawdę standardami nie możemy się powstydzić przed amerykańskimi klubami. Wszystko pachnie, jest czyściutkie, aż dziwnie się czuję, boję się dotykać tego sprzętu, żeby go nie popsuć.
Czy chcesz powiedzieć, że tam na Piłsudskiego nie pachniało?
Pachniało, ale specyficznie. <laughs>
Tutaj się nie boisz właśnie, że jasna mata, tutaj może być...
Właśnie boję się, kurczę, nie, boję się, że coś popsuję zaraz, mówię, wszystko nowe, owinięte folią, jeszcze można powiedzieć i nie, no, oczywiście żartuję, no naprawdę klub wygląda imponująco i no, tak naprawdę mówię, tak jak powiedziałem, nie mamy się czego wstydzić przed y, topem Ameryki i Europy.
To jest tak, że jest to dla zawodnika jakaś tam nowy bodziec, nowa motywacja, nowe, że tak powiem, zabawki, którymi można się bawić i, i wzmacniać się dzięki nim?
No oczywiście, tak jak dzisiaj właśnie zrobiliśmy trening, można powiedzieć, przeplataliśmy tarcze, jakieś tam zapaśnicze walki yy, sprintami na bieżni, na yy, orbitrekach mamy tutaj ustawione za nami yy, bieżnie, tak zwane banany, takie do sprintów, yy, airbike'i, te narciarze. Naprawdę coś czuję, że trenerów będzie ponosić tutaj ułańska fantazja i te treningi będą yy, naprawdę różnorodne.
Brakowało Ci takich sparingów w klatce?
To znaczy, no jakby ja jestem już na tyle doświadczonym zawodnikiem, że jakby nie jest dla mnie, nie jest to dla mnie aż tak potrzebne. Wiem, jak zachować się w klatce, jak ucinać przeciwnika, jak sam nie dać się zamknąć pod siatką, jak po prostu taktycznie to rozgrywać, ale myślę, że na pewno to zaprocentuje, na pewno ulepszy jeszcze tą grę i też dla mniej zaawansowanych zawodników, którzy można powiedzieć zaczynają dopiero swoje zawodowe lub amatorskie przygody, dla nich to będzie na pewno kluczowy element.
A nie ma tutaj zagrożenia, bo po naszej, twojej lewej stronie, jakby mojej prawej, jest olbrzymia siłownia, na której na pewno będzie dużo jakichś zwyczajnych ludzi, którzy sobie przychodzą poćwiczyć, mogą podglądać, mogą prosić o zdjęcia albo filmować wasze sparingi.
Wiesz co, na szczęście jest tutaj jeszcze taka można strefa, powiedzieć, strefa buforowa z maszynami cardio i myślę, że to będzie od, oddzielać nas od tej generalnej części cywilów, więc mam nadzieję, że, że nie, ale zagrożenia jako takiego nie ma. No co mogą przyjść popatrzeć, jak trenujemy, co przecież tak naprawdę już jest na mój, na mój temat na przykład i temat moich doświadczonych kolegów już jest tyle godzin materiałów w internecie, że tak naprawdę nie mam już nic do ukrycia. Jeżeli będę ćwiczył coś, czego nie chcę pokazać, na pewno będę robił to w takich godzinach jak teraz, gdzie tak naprawdę jest bardzo mało ludzi jeszcze.
Mówisz o materiałach w internecie. Takie materiały w internecie w tym roku, które zrobiły na pewno dużo zamieszania, to materiały e, jakiejś kłótni między tobą a e, słynnym wojownikiem, legendarnym częstochowskim Marcinem Najmanem.
Niepokonanym.
E, umarł już ten temat?
Undefeated champion. No z mojej strony tak, no ja to, co miałem do powiedzenia, powiedziałem. E, można powiedzieć, e, tak samo jak on wyparł się, wypierał się naszej, to znaczy nie konfrontacji, naszego spotkania i powiedział na początku, że takiego miejsca, sytuacja nie miała miejsca. Ja zapytałem o potwierdzenie jego trenera, który można powiedzieć w pewnym sensie potwierdził to, a on w końcu powiedział, byłeś tak mały, że cię nie widziałem. No to dla mnie jest odpowiedź zwykłego lamusa i jest lamusem, nie zostanie w lidze lamusów.
No, chyba dużo wyższy od ciebie nie jest.
Ja jestem, nie jest wcale dużo wyższy i wcale nie jest dużo większy ode mnie, tak spojrzałem na niego, mówię, kurwa, nie jest wcale taki duży, jak mu się wydaje, więc yy, niech on, niech on zostanie, tak, brzuch ma na pewno duży, więc ta strefa zgniotu jest spora, no nie, ale yy, mówię, niech on sobie zostanie w lidze amatorów i, i freaków, i, yy, a ja zostanę w lidze sportowców i prawdziwych mężczyzn.
Znaczy brzuch ma dużego. E, no właśnie, widziałem, że u ciebie na Instagramie często,
W sensie nie odejmuję nic jego przeciwnikom oczywiście, odejmuję jemu. <laughs> Tylko.
na twoim Instagramie widziałem, że bardzo dużo Norman Parke ci komentuje, pozytywne raczej takie uśmieszki, przymilanie się, to między wami jak jest, gorąco czy nie gorąco?
Wiesz co, no to jest między nami, ja mojej pozycji na temat tego człowieka nie zmieniłem. Oczywiście ja szanuję go jako sportowca, jest naprawdę w, w porządku gościem, ale nasz konflikt jest cały czas nierozwiązany. Wydaje mi się, że tylko rozwiąże go nasze drugie starcie. Martin Maciek obiecali nam drugie starcie, on zgodził się, jego ówczesny menadżer czy ktoś tam zgodził się na to, więc ja się zgodziłem, moi trenerzy się zgodzili, więc myślę, że w Łodzi byłoby to fajny moment. On też nie walczył już dwie gale, ja nie walczyłem dwie gale, żeśmy się ponownie spotkali. Wiem, że kolejka do niego ustawia się długo, ale, ale tych zawodników nie brakuje. Myślę, że tak jak ja na przykład, kiedy wypadłem z walki z Kleberem Koike, zastąpił mnie Mateusz Gamrot, też już spadłem na początek kolejki. Myślę, że i Marian, i Szamil, i Maciek Kazieczko mają się z kim bić, więc jest tam dużo walki. Ja chętnie jestem, jestem, jestem zdecydowanie przekonany, że walka z Parkiem to jest najlepsze rozwiązanie dla federacji. Nie jestem matchmakerem, ale oni to również to wiedzą.
Boli cię trochę to, że jesteś zawsze podpisywany czy tytułowany jako były mistrz, a, a chciałbyś być obecnym?
No absolutnie, no jeszcze przed końcem kariery, oczywiście nie zabieram się jeszcze do zakończenia jej, ale przed końcem kariery chciałbym jeszcze zdobyć to mistrzostwo na ukoronowanie jakby tej właśnie, tej wspaniałej kariery.
A y, myślisz, że do końca kariery zostaniesz w K S W, czy, czy jest szansa, że zobaczymy cię gdzieś za granicą?
Nie, nie widzę innych opcji. Jest mi bardzo dobrze. Ostatnim czasem zaczęli mnie również doceniać finansowo, więc mam nadzieję, że, za, że utrzymamy się w tych realiach. I, i co, no czemu miałbym być niezadowolony? Dobrze mnie traktują, promują mnie. Prywatnie z Maćkiem, z Martinem, z Wojkiem bardzo się lubimy. To nie, to nie jest, myślę, że nawet gdyby jakieś sytuacje zaszły, tak jak na przykład teraz ma Mateusz Gamrot, myślę, że usiedlibyśmy do stołu i dogadalibyśmy się jak po prostu jak kumple i jak biznesmeni.
Czyli przywódcy.
Czyli przywódcy, samce alfa.
No właśnie, ostatnio jest cię coraz więcej w takich profesjonalnych mediach. Będziesz prowadził galę F F F. Jak się odnajdujesz w takiej nowej roli?
Wiesz co, no odnajduję się w tej roli, myślę, bardzo dobrze. Już od dłuższego czasu nie ukrywam tego, że chciałbym powoli jakby też rozgałęziać tą swoją działalność. Myślę, że moja wiedza o M M A jest dość duża. Bardzo dobrze czytam tą grę, więc również potrafię się wysłowić. Oczywiście kiedy chcę, nie muszę przeklinać wcale. To jest dla mnie dość ciężkie, ale potrafię się ugryźć w język, więc najbliższa gala F F F to będzie duży sprawdzian. Prowadziliśmy wraz z trenerem Zaborowskim konferencję. Dostaliśmy bardzo dużo pochwał, nie tylko od znajomych, ale od ludzi postronnych. Staram się również pracować nad moją dykcją, żeby ludzie rozumieli to, co do nich mówię. Ja bardzo szybko myślę, co za tym idzie, bardzo szybko mówię, żeby te wszystkie myśli przekazać, ale będę musiał trochę to zwolnić, bo normalni ludzie nie nadążają za tym tokiem myśli, więc będę musiał dostosować się trochę do naszych kochanych Januszów i Grażynek z kochanego Polsatu, naszych widzów, naszego targetu.
Zdaje, zdaje się, że nawet Marcin Najman ci chyba to zarzucał, że nie można cię zrozumieć.
Wiesz co, z tego co zauważyłem, prześledziłem jego historię jego sporów i Jurasowi Jurkowskiemu, który ma perfekcyjną dykcję, zarzucał, że ma szczękościsk. On po prostu używa tych samych tekstów, tak samo jak próbował do mnie użyć tekstu, którego użył Wojtek Gola na konferencji prasowej tydzień wcześniej, więc jest po prostu zwykłym gościem, który kopiuje wszystko, co powiedzą inni i to jest dla mnie tak słabe, jak jego kariera i jego umiejętności.
Karolina Owczarz przeszła z Polsatu do Shark Top Teamu, ty przychodzisz z Shark Top Teamu do Polsatu, czyli rachunek się zgadza.
To znaczy, wiesz co, no dla Karoliny to był jakby bilet w jedną stronę, ona zrezygnowała z Polsatu, ja nie rezygnuję z bycia zawodnikiem, będę godził te dwie funkcje z powodzeniem. Oczywiście Karolina również z powodzeniem prowadzi swoją karierę teraz, co pokazała jej ostatnia walka. Mam, znaczy Karolina Gracie, bo taki teraz ma pseudonim w naszym klubie.
Czyli jeżeli Mateusz Borek kiedyś już skończy, zawiesi mikrofon na kołku, to ty zostaniesz takim nowym Mateuszem Borkiem, przeprowadzającym wywiady w klatce i, i będącym twarzą Polsatu?
Wiesz co? Mateusz Borek jest tylko jeden i nikt nie będzie w stanie go zastąpić. Ja Chciałbym, to jest moje wielkie marzenie, poprowadzić kiedyś wraz z Mateuszem Borkiem studio Polsatu. To jest jedno z moich wielkich marzeń, również z Jurasem. To są moi idole w Polsce, jeżeli chodzi o komentatorstwo i właśnie taki prowadzenie, prowadzenie programów sportowych i y, mam nadzieję, że y, na pewno ich nie przebiję, ale chciałbym kiedyś im dorównać.
A powiedz mi jeszcze, czego brakuje właśnie w Polsce reporterom, dziennikarzom, prowadzącym, co ty masz i co możesz wnieść?
Wiesz co? Naszym chłopakom brakuje trochę luzu, więc <laughs> tym pięknym cytatem mogę ci odpowiedzieć. <laughs>
No to super, czekamy na, na kolejne twoje występy i, i czekamy na oficjalne jakieś ogłoszenie walki.
Oczywiście zapraszam wszystkich przed telewizory do oglądania gali F F F już w tą sobotę. Bilety nadal dostępne, bodajże godzina dwudziesta lub dziewiętnasta. Sprawdźcie w programach, oglądajcie, dawajcie mi znać, co myślicie o naszym występie i kibicujcie zawodnikom, bo to przede wszystkim wokół nich kręci się to widowisko. Naprawdę jest kilka konkretnych zestawień, bardzo czekam na nie. Tak jak tutaj zadałeś przed chwilą pytanie jeszcze na zakończenie odnośnie freaków, ja nie jestem, można powiedzieć, przeciwny niczemu, co ludzie chcą robić. Jeżeli ludzie są, mają wolną wolę, jeżeli ktoś chce coś zrobić, spróbować swoich sił w klatce, a do tego ktoś chce im za to zapłacić, to czemu mają tego nie zrobić? Tak jakby ktoś mi powiedział, nie wiem, jesteś za stary, jesteś z, nie wiem, za niski, żeby walczyć w klatce. <laughs> To czemu ktoś miałby komuś cokolwiek coś zabronić? Ktoś jest świadomy, dorosłym, jest dorosłym człowiekiem z wolną wolą, nie jest ubezwłasnowolniony, trenuje, ktoś jeszcze chce mu to zobaczyć, a tym bardziej ktoś chce zaoglądać, czemu nie mają tego robić? I tym pozytywnym akcentem zakończmy tą wspaniałą konwersację. Dziękuję.
Super, dziękuję.